Osoba dojrzała. Dla osoby niedojrzałej osoba dojrzała pochodzi z innej planety, z innej epoki. Osoba dojrzała ma inne wartości i chęci. Nie akceptuje tego, co dziś jest fajne i modne. Jak wchodzi w związek, to jest to decyzja bardzo dojrzała. Dojrzały mężczyzna patrzy na swoją wybrankę w ten sposób, że za 50 lat to babsko będzie dalej obok, a nie, że ta relacja ma datę ważności. Jak widzi problem, to robi wszystko, aby się dogadać, rozwiązać problem. A dzisiaj, jak pojawi się problem, to znika człowiek. Dojrzały mężczyzna wchodzi w związek po to, aby spędzał jak najwięcej czasu ze swoją wybranką. Nawet dopasowuje swoje godziny pracy. Jest pracowity. Woli zacząć pracę wcześnie rano, aby wieczorem mógł z nią spędzać czas. On nie zaczyna pracy na przykład o godzinie 12 w południe, bo musi się wyspać i zająć się sobą i tym podobnie. On w ogóle nie podejmuje pracy, która zaczyna się w południe. Dziś to wygląda tak, że trzeba się zapisywać na termin. Para ma swoje życie. Osoba dojrzała nie boi się samotności. Nie boi się swojej samotności i nie ubolewa nad tym. Dojrzały mężczyzna jest odpowiedzialny, a niedojrzały zwala winę na inną osobę. Chłopiec ucieka. Ucieka w milczenie, trzaska drzwiami, ma fochy, obraża się. A mężczyzna potrafi zostać i wysłuchać. I z tobą rozmawia. Chłopiec musi udowodnić, że ma rację, a mężczyzna udowadnia, że jesteś dla niego ważna. Dojrzałego mężczyznę poznasz nie po słowach, ale po tym, jak się przy nim czujesz. Czy czujesz się bezpieczna, spokojna i ważna. Zastanów się, kogo do siebie przyciągasz. Czy niedojrzałego chłopca, któremu trzeba pomagać i wychowywać? Czy przyciągasz mężczyznę, przy którym czujesz się kobietą? Doceniaj się, szanuj się, stawiaj się na pierwszym miejscu. Często niedojrzały mężczyzna mówi, że Silne kobiety mają wymagania. Dojrzała kobieta ma swoje standardy, nie tworzy problemów, nie akceptuje półśrodków i nie niańczy dorosłego mężczyznę. Ona oczekuje, że staniesz na wysokości zadania i poprowadzisz, a ty liczysz, żeby to ona cię poprowadziła i pomagała. Jeżeli temu nie sprostasz, to nazwiesz ją zbyt silną i niezależną. I nie widzisz, że jesteś miernotą, tylko widzisz, jaka ona jest silna. Kobieto, nigdy nie umniejszaj sobie po to, aby się dopasować do miernoty, bo zawsze poczuje się w potrzasku. Właściwie dojrzały mężczyzna zrobi wszystko, aby dorównać kobiecie. Nie zgadzaj się na mniej i nigdy sobie nie umniejszaj. Dojrzały mężczyzna będzie chciał, abyś rosła, rozwijała się i błyszczała. I proszę o tym pamiętać. Po pierwsze miłość, po drugie miłość, po trzecie miłość. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.
Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.